A wy witajcie w dzisiejszym odcinku podcastu o paranormalnych zjawiskach nadprzyrodzonych. Będziemy mówić oczywiście o naszym Discordzie i jakie paranormalne zjawiska miały tam miejsce. Zanim zaczniemy odcinek, chcę zaznaczyć, że niektóre nagrania pokazane w tym filmie są kontrowersyjne, a niektóre nawet zabronione przez naukowców i sam rząd Stanów Zjednoczonych Ameryki. Zostało mi polecone, żeby wam powiedzieć, żeby nie oglądać tego filmu o trzeciej w nocy. Miejcie to na uwagę przed obejrzeniem tego odcinka, a więc zaczynamy. Numer jeden. Lizardzio mówiący sam do siebie. W dniach od dwudziestego ósmego do dwudziestego dziewiątego sierpnia tego roku zostały ujawnione nieprawdopodobne zdjęcia, które ukazują, jak Lizardzio mówi sam do siebie. Kiedy pokazano to ludziom w ankiecie, większość ludzi powiedziała, że to fotomontaż, ale naukowcy wykazali, że pliki nie zostały zmodyfikowane komputerowo. Jest to po prostu nieprawdopodobne. Numer dwa. Spaczona wersja Dirka z innego uniwersum. Naukowcy, jak i wielcy biznesmeni są zszokowani tym, co zobaczyli. Powiedzieli do mnie, bym tych zdjęć nie upubliczniał. A podobno i przyszedł z samego piekła. Jest to nieprawdopodobne, jak ten byt z innego wymiaru znalazł się tutaj i do tego syndykalistyczna wersja. Ale jedno jest pewne. To nie jest przypadek. Numer trzy. Zielony śpiewający piosenki Zenka. Na tych zdjęciach, które podobno były zrobione na przełomie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, można zauważyć zielonego śpiewającego piosenki Zenka. Jest to nieprawdopodobne i bardzo szokujące. Gdy te zdjęcia były pokazane do naukowców z New York University, byli zszokowani, nie mieli żadnego wyjaśnienia na to zjawisko. Potocznie ludzie nazywają to jednak zenkomania. Numer cztery. Lizardzio mówiący w języku Azteków. Znaleziono nagrania, w których widać, że Lizardzio mówi po aztekowemu. Zostały zablokowane z powodu nieszerzenia chaosu i paniki na świat. Grupa F B I, która bada tę sprawę, doszła do tego, że najprawdopodobniej Lizardzio to jest sprzymierzeniec Azteków. Chce zniszczyć świat, jaki znamy. Wszystkie zdjęcia, które tu widzicie, są zablokowane, ale dzięki temu, że mamy kontakty w rządzie Stanów Zjednoczonych, zostały do mnie wysłane kontrowersyjne nagrania Lizardzia i Azteków. Pokazuję te nagrania wam, ale jest to bardzo tajne i kontrowersyjne, więc za mój trud zostaw lajka i subskrypcję. Przed pokazaniem wam ostatniego z naszych paranormalnych zjawisk muszę was ostrzec. To jest najbardziej kontrowersyjny punkt w całym tym Został on zablokowany w U S A, a nawet w Wyspach Zielonego Przylądka. Naukowcy mówili mi, by tego nie pokazywać, ponieważ te nagrania mogą doprowadzić człowieka do zdegenerowania umysłowego, czyli zamienienia się w amebę umysłową. Ale także takie skutki jak depresja, padaczka, bóle oczu, a nawet wyparzenie oczu i inne problemy ze wzrokiem, umysłem. Więc ostrzegam was, jeżeli nie chcecie mieć takich rzeczy, polecam wyjść z tego filmu. A teraz, bez przedłużania, pokazuję ostatni punkt tego filmu. Numer pięć. Twarz lizardzia. I jak wam się podobał film? Co według was było najbardziej przerażające, a co najbardziej prawdopodobne? Napiszcie w komentarzu. Teraz będę musiał się z wami pożegnać. Widzimy się w kolejnym podcaście o zjawiskach paranormalnych i innych tam zbiczkowatych filmach. Zobaczymy, co tam będzie. Więc no, muszę się z wami żegnać i pa!